Potężny wiszący na ścianie arras przykuł uwagę Reksia. Arras był niewątpliwie magiczny. Czy, czy na pewno tak?
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Zamiana w żabę. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego zamiana w żabę. Trafiony nim przeciwnik zacznie zamieniać się w żabę, co skutecznie utrudni mu rzucanie czarów. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Obawiam się, że nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
Zapytaj o trup chaosu. Hał, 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 hał.
Coś tam słyszałem, ale niezbyt mnie to interesuje. Waldimors ma podobno jakąś teorię na ten temat. Jak spotkasz takiego ptaszora, nie zastanawiaj się długo i zaaplikuj mu kilka dobrych czarów ofensywnych.
O psia moc!
Zapytaj o tego, który tak potwornie mąci.
Ten, który tak potwornie mąci, ma na ubraniu wzorek w księżyce.
Oj, na kopiec Kreta i Kilimandżaro, aleśmy wdepnęli, Reksiu.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Plaga much. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego, plaga much. Trafionego nim przeciwnika otoczą irytujące owady i będą mu przeszkadzały w rzucaniu czarów. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Obawiam się, że nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru. Ratuj, ratuj uniwersytet! W tobie nasza nadzieja!
Na końcu ciemnego korytarza znajdowała się masywna furta, która na widok Reksia przemówiła.
Jestem furta. Podaj hasło dostępu na mury. Hasło prawidłowe.
Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę. Drób nadciągał. Naraz ktoś kliknął przycisk restart. Świat zawirował i niestety trzeba było zacząć przygodę od początku. Reksio stanął na szańcu i wyciągnął różdżkę. Drób nadciągał.
Ostatnie ptaszysko zachwiało się i padło. Reksio znów mógł cieszyć się ze zwycięstwa.
Zapytaj o tego, który tak potwornie mąci. Słuchał.
Podejrzany ma albo niebieski kapelusz, albo wzorek w gwiazdy. Na pewno nie ma obu.
No i co jeszcze?
Wczytaj zapisaną grę. Czy na pewno tak?
Z tej platformy leci się do krainy bajek.
Latanie na miotłach. Tfu, powinni tego zabronić.
I ruszyli.
Ojejku, jejku, jejku.
I ruszyli.
A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę. Re, Reksiu! Au, au. A, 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 o, ałała. A, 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 o, o matku, o, ałała. A, oj, oj, oj. A, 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 o, o matku, oj, oj, oj. A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę. Re, Reksiu! Au! A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ałała. A, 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 o, o matku, o, a, oj, a, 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 o, o matku, oj, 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 a, a, oj, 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 au, a, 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 o, oj, a, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę, Re, Reksiu, a, to, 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 oj.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Przed nami kraina bajek.
I tak, bez większych przeszkód, nasi bohaterowie dotarli do krainy bajek.
Mm, za to z całą masą mniejszych przeszkód. Tu!
Nagle Reksio sięgnął po różdżkę.
Mm, au, au. Au, au.
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu. Reksio zwyciężył. Zapiczy na pewno tak.